Tajgusiu. Tajga. Tajga. Tajguś do mnie. Tajga. Tajguś do mnie. Siad. Śliczna sunia. Tajguś. Waruj. Waruj. Śliczna sunia. Czekaj. Czekaj, czekaj, czekaj. Czekaj, czekaj. Czekaj. Śliczna suka. Tajguś. Wstań. Wstań. No wstań. Wstań. Śliczna sunia. Tajguś. Siad. Siad. Śliczna sunia. Czekaj. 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 Do mnie. Do mnie, Tajga. Siad. Śliczna sunia. Czekaj. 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 Do mnie. Do mnie. Do mnie, Tajgusiu. Siad. Ładna sunia. Waruj. Waruj. Śliczna, piękna niunia. No.